Zaczynamy nowy vlog. Dojechaliśmy do Kopenhagi. Przyjechaliśmy na kilka dni do Skandynawii. Teraz, jak widać, aktualnie jesteśmy w Malmo, później w planie jest jeszcze wybranie się do Kopenhagi. No i chcemy nagrać stąd takiego luźnego vloga. Połazimy sobie najpierw po jednym, później po drugim i zobaczymy, co jest tutaj ciekawego. Tutaj za mną taka charakterystyczna budowla dla Malmo, Turning Torso. Podejdziemy sobie jeszcze tam bliżej, pod tą wieżę. Teraz idziemy przez Arkan Parken, wzdłuż takiego małego kanału, który biegnie przez osiedle i próbujemy tędy dojść nad samo morze. Takie właśnie jest tutaj ładne osiedle mieszkań. I doszliśmy pod samą wieżę Turning Torso, która mierzy 190 metrów, a w niej znajdują się biura oraz mieszkania. Generalnie to osiedle, na którym jesteśmy teraz, wygląda na bardzo fajne miejsce do życia. Jest tu dużo zieleni, płynie sobie ten strumyk. Każdy blok tak naprawdę wygląda inaczej, ale razem tworzy to całkiem fajną całość i dobrze się to komponuje. No i wszystko z tą wieżą tutaj, która jakby góruje nad tym wszystkim i też na całym Malmo w sumie. Już prawie jesteśmy nad morzem, mijamy to osiedle, tutaj macie dokładną jego nazwę. Dzień drugi, wzięliśmy z hotelu dwa rowery i ruszamy pojeździć sobie trochę po mieście. Zatrzymaliśmy się w pierwszym punkcie, po prostu przy parku i jest tutaj znak na Malmo Has i jest to zamek tutaj w Malmo, na który zaraz też pójdziemy. Takie łódki tu jeszcze mają, a tutaj obok jest targ rybny ze świeżymi rybami. Zanim jeszcze sam zamek, to w tym parku znajduje się też młyn zamkowy. Tutaj za mną. Tutaj dotarliśmy tutaj po ten zamek, jednak jakiegoś spektakularnego wrażenia raczej nie robi. Dobra, zamek zobaczyliśmy z zewnątrz, do środka nie wchodziliśmy. Jedziemy dalej do miasta. Znaczy jesteśmy w mieście, ale jedziemy na dalszą część Malmo.
Przecisnęliśmy się przez wąskie uliczki Starego Miasta i dojechaliśmy do Lilla Torg, czyli dosłownie ze szwedzkiego to jest mały skwerek. No i są tutaj jedne z najstarszych zabudowań w Malmo. Takie małe kameralne miejsce. Jesteśmy na Stortorget, czyli główny rynek w Malmo i kiedyś był to największy rynek targowy w całej Skandynawii. Nie schodzę nawet z roweru, tylko się obróciłem w drugą stronę, bo za mną jest ratusz w Malmo, wybudowany w XVI wieku, czyli już dosyć dawno. No i tak jeździmy sobie po Malmo i musieliśmy podjechać na stadion tutejszego klubu Malmo FF, czyli najbardziej utytułowanego klubu w Szwecji. Szybki rzut oka i jedziemy już dalej. Takie miejsce znaleźliśmy w parku po drodze, duża polana z wysokimi drzewami. Ludzie sobie tutaj leżą, odpoczywają, a my sobie przyjechaliśmy, zrobiliśmy jedno zdjęcie i ruszamy dalej. Przyszła pora, aby coś zjeść. Jesteśmy w miejscu Salut Hall. To taka hala z gastronomią. Na przebitkach pokażę, jak to wygląda. Chcieliśmy jeszcze przyjechać pod starą latarnię morską i przyjechaliśmy. Jest tutaj biało-czerwona latarnia. I plan teraz mam na popołudnie jeszcze taki, aby przejechać się chwilę wybrzeżem. I mamy kolejny dzień, dalej jesteśmy w Malmo. Dzisiaj zobaczymy to, czego nie udało nam się zobaczyć wczoraj, z tym, że teraz nie będziemy jeździć rowerami, tylko mamy bilety na komunikację miejską i pojeździmy sobie autobusami po mieście. Teraz jesteśmy w okolicach dworca głównego, przy takim niedużym kanale i zaraz ruszymy pewnie przez Stare Miasto do jakichś kolejnych miejsc.
Na pewno to, co rzuca się w oczy, to jest to, jak miesza się tutaj nowoczesna architektura z tą historyczną. Właśnie tutaj za mną teraz myślę, że idealnie to widać. Warto wziąć pod uwagę to, jak zmienia się tutaj pogoda. Niby teraz świeci słońce, ale jest generalnie dosyć chłodno. Wczoraj też padał deszcz, wiał silny wiatr, dzisiaj rano to samo, więc cały czas to się tutaj zmienia. A mimo tego, że mamy środek wakacji, lipiec, no to jakby nie jest to jednoznaczne, że tu akurat będzie ciepło, więc trzeba to sobie wziąć pod uwagę też przyjeżdżając tutaj. Weszliśmy na Stare Miasto i jesteśmy na takiej uliczce z charakterystyczną szwedzką zabudową, kolorowe domki, kwiaty przed domami. No i tak to wygląda. Bardzo ładnie. Pora na przerwę na kawę. Jesteśmy w Espresso House, czyli domu kawy. Pijemy sobie kawę i jemy kanebule. Kontynuujemy naszą podróż pieszą po Malmo. Przyszliśmy do biblioteki miejskiej stylizowanej na zamek. Podobno ładnie wygląda w środku. Zaraz zobaczymy, jak jest naprawdę. Robi naprawdę duże wrażenie. W środku są dwie przeszklone ściany. Zobaczcie na przebitkach, jak to wygląda, bo w środku za bardzo nie mogłem tego nagrywać i po prostu tam pogadać, no bo w bibliotece wypada, aby zachować ciszę. I z takich ciekawostek jest to chyba jedna z pierwszych bibliotek w Skandynawii, w której można było wypożyczać gry wideo. Druga ciekawostka, ta biblioteka składa się z trzech części: zamek, cylinder i kalendarz światła. To przeszklone miejsce. Dobra, to by było na tyle tej biblioteki. Idziemy dalej. Jedziemy dalej w sumie. Taką mamy teraz drogę do pokonania. Najpierw pieszo, później tyle samo autobusem i później tyle samo pieszo.
O, także taka jest tutaj komunikacja miejska, że musimy iść pieszo. No ale jest jakaś, więc może zaraz dojdziemy do przystanku autobusowego. Okej, jesteśmy już prawie pod naszym hotelem. Z przejażdżki autobusem wyszedł w sumie szybki spacer. Jest już późne popołudnie, około godziny 18. Przyszliśmy na plażę zjeść pizzę i sobie trochę odpocząć tutaj, bo w końcu można dzisiaj na plaży trochę posiedzieć. Jest w miarę dobra pogoda, mimo tego, że dalej jest trochę chłodno. A, ja mam twoją. No ja mam twoją, zobacz, tutaj na zdjęciu.
Smacznego.
Tak a propos tego miejsca, w którym byliśmy na początku vloga i tego, gdzie jesteśmy teraz, to jest to osiedle BO01, które znajduje się w dzielnicy Västra Hamnen. Jest to pierwsze na świecie osiedle, które jest oparte niemalże w 100% na odnawialnych źródłach energii. Jest tu zastosowany szereg rozwiązań, jeśli chodzi o oszczędzanie energii, segregację śmieci czy oszczędzanie wody. Sama dzielnica Västra Hamnen uznawana jest za najnowocześniejszą dzielnicę w Malmo. Jest to stara dzielnica przemysłowa, w której od XIX wieku do lat 70. wieku XX budowano statki. W latach 90. zaczęła ona się zmieniać w dzielnicę mieszkalną. Osiedle BO01 zostało zaprezentowane jako prototyp miasta przyszłości w 2001 roku. I tutaj kończymy nasz pobyt w Malmo. Jutro już jedziemy do Kopenhagi. Kolejny dzień, jesteśmy już w Kopenhadze i pierwsze miejsce, które odwiedzamy, to popularna miejscówka turystyczna, czyli Nyhavn. Słynie ona z kamieni pomalowanych w jaskrawe kolory i pierwsze wrażenie robi naprawdę duże. Ja zawsze chciałem odwiedzić to miejsce, więc cieszę się, że w końcu się udało.
Będąc w Kopenhadze nie mogłem sobie pozwolić na niepojawienie się pod stadionem Parken. Jest to stadion, na którym swoje mecze rozgrywa drużyna FC Kopenhaga oraz reprezentacja Danii. Jest to jeden z fajniejszych stadionów, na których miałem okazję być, ponieważ byłem tu już na meczu Dania-Polska. Mimo tego, że stadion ma już 30 lat, to cały czas robi ogromne wrażenie. My już go zostawiamy i idziemy dalej zobaczyć kolejne miejsca w Kopenhadze. Kolejne miejsce, które odwiedzamy w Kopenhadze, to Pałac Rosenborg, czyli letnia rezydencja królów duńskich, a dokładniej jej ogrody. Jest to świetne miejsce na spacer oraz piknik. Za mną jest ten pałac Rosenborg, bo jednak tutaj nie zostajemy na odpoczynek, a szkoda, bo idziemy zwiedzać już kolejne miejsca. Jesteśmy już w parku Superkilen. Jest to zrewitalizowany obszar międzykulturowej dzielnicy Kopenhagi. Można tutaj znaleźć różne instalacje, które nawiązują do kultur z różnych krajów. Są tutaj trzy strefy podzielone kolorami. Czerwona odpowiadająca za sport, czarna za piknikowanie i odpoczynek oraz zielona, czyli plac zabaw. Ale mimo że jest to teren po rewitalizacji, to moim zdaniem wymaga on lekkiego odświeżenia. Kolejny punkt, idziemy do twierdzy Kastellet. Ok, wiatrak już znaleźliśmy. Na razie tutaj okolica wygląda jak park, ale już tam kawałek dalej są jakieś zabudowania twierdzy. I dotarliśmy już na właściwe miejsce. Teraz mogę powiedzieć, że naprawdę to robi ogromne wrażenie tak na pierwszy rzut oka, mimo że jesteśmy tutaj dopiero 2 minuty. Ogromne czerwone forteczne budynki. Także teraz wlatują przebitki, jak to wygląda.
Obecnie to miejsce służy jako koszary oraz jest miejscem zatrudnienia kilkuset osób z sił zbrojnych. Kończy się już powoli dzień, więc korzystamy z ostatnich promieni słonecznych. Podejdziemy jeszcze pod wiatrak, który mieliśmy zobaczyć i na dzisiaj będziemy powoli już kończyć zwiedzanie. Aha, i zapomniałem dodać, że wstęp na ten teren jest bezpłatny, więc na pewno warto się tutaj wybrać. Ostatni nasz dzień w Kopenhadze i chciałem tylko powiedzieć, jak ją zwiedzaliśmy. Tu używaliśmy do tego komunikacji miejskiej, poruszaliśmy się autobusami i metrem. Mamy tutaj 4 linie metra i co ciekawe, jest ono bezzałogowe. Bilet dobowy kosztuje 80 koron i jest to na pewno dobra opcja na zwiedzanie tego miasta. A teraz jesteśmy na koniec jeszcze na placu ratuszowym, czyli głównym placu Kopenhagi. I stąd też kończymy tego vloga. Dzięki za obejrzenie go do końca. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. A my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
Przecież widać, że jest wyłączony.